Hej, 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 witam Was w kolejnym odcinku Gorzowscy Seniorzy. Dzisiaj jest taki odcinek wyjątkowy, ponieważ chcemy Was poinformować, że Kompleks Aktywności Seniorskiej otworzył dwie nowe placówki w tym tygodniu, czyli Cafe Seniorita, naprawdę fajna kawiarnia, o której porozmawiamy za chwilę, i nasze biuro. Biuro, w którym każdy senior będzie mógł e, dowiedzieć się wszystkiego, jakie będą zajęcia w tym roku, jak będziemy się bawić, e, co trzeba spełnić, żeby być członkiem. Ale na początku, bo o wszystkim tym zaraz powiemy, ale na początku zapraszamy na relację z otwarcia Cafe Seniorita.
Klub Wsparcia Seniora postanowił, wysyłając nas jako delegację, no ze skromnym prezentem, który wykonujemy same panie, więc mamy tak zdolne panie seniorki, które właśnie wykonują nie tylko, to znaczy między innymi może takie prezenty. I ofiarujemy tu Jarkowi z myślą, że będziemy mogli współpracować. I cieszymy się, cieszymy się, że w końcu otworzył.
Jak się pani podoba kawiarnia dla seniorów Seniorita?
To znaczy super, no super, to znaczy może ocenię później, po dwóch, trzech dniach, bo w tej chwili to jest taki harmider, jest tyle ludzi, ale nareszcie dobrze, dziękuję bardzo, że w końcu powstała jakaś kawiarnia dla seniorów, tylko i wyłącznie dla seniorów, bo tak to wszyscy patrzą na nas, seniorów, to tak, takim okiem niezbyt, prawda, przychylnym, bo to młodzi, zdajemy sobie sprawę, my kiedyś też patrzyliśmy na starsze osoby tak nie bardzo, ale cieszymy się, cieszymy się, że się udało otworzyć.
Bardzo mi się podoba. Cieszę się, że jako seniorka również, jedna z wielu, że mamy tu wreszcie miejsce, które zaspokaja pewno potrzeby wielu, wielu seniorów, gdzie w mieście nie ma drugiej takiej dużej placówki, bo kluby seniorskie, one mają, są ograniczone liczebnie. W związku z tym to, co robi pan Jarek Marciniak, to jest naprawdę super.
Bardzo przyjemnie to jest, miło, ładny lokal, przestrzenny. Ja chodziłam do Stowarzyszenia Złoty Kłos. Seniorką już jestem pięć lat.
No i teraz tu przeszłam, bo tu y, wydaje mi się, że jest y, bardziej tak przyjemnie, więcej zajęć jest, a tam to tylko kawka. Poplotkowali jak to kobiety, kto ładna, kto piękna, <laughs> kto się zestarzał. A tu jest, widzę, że taka atmosfera jest inna. Tam było też fajnie, rodzinnie, tak przyjemnie. Wigilię robiliśmy, zajączka, ja za Mikołaja się przybierałam. <laughs> Także było fajnie. No tu myślę, że też będzie super.
I co, będzie pani przychodzić, rozumiem, odwiedzać?
To znaczy, dopóki będę miała siły i zdrowie mi dopiszę, na pewno będę. Zwłaszcza tańce mnie interesują, bo ja jestem stworzona do tańca i do śpiewu. Mogę zaśpiewać hymn seniora. Kiedyś byliśmy młodzi i wszyscy w pełni sił, a dzisiaj każdy myśli, jak długo będzie żył. Ale porzućmy smutki, bo na to mamy czas. Napijmy się dziś wódki, jeśli kto ma ktoś z was. Jeśli wódeczki nie ma, to też niewielka rzecz, bo przy herbatce także wnet smutki pójdą precz. Niech żyją nam seniorzy przez szereg długich lat, choć już uroda zwiędła, jak ten jesienny kwiat.
Jesteśmy w kompleksie aktywności seniorskiej, w biurze tego kompleksu. Mamy tutaj cztery stanowiska, czterech młodych ludzi będzie obsługiwało naszych członków, by się dowiedzieli o wszystkich zajęciach, wszystkich działaniach, które w kompleksie będą realizowane. Ale żeby zostać członkiem, trzeba spełnić parę, parę, parę rzeczy. Więc pierwsze, trzeba tu przyjść do, na Traugutta, do tego biura i podpisać deklarację członkowską. Taka jest deklaracja członkowska. Jeżeli senior podpisuje taką deklarację, automatycznie zgadza się na to, że chce być naszym członkiem. Więc drugim, jakby, jakby, drugą rzeczą, którą trzeba spełnić, to trzeba zapłacić pieniądze. E, oczywiście tu mówimy o składkach członkowskich, bo jedynym kosztem e, działania w kompleksie aktywności seniorskiej jest składka członkowska. Pobieramy ją za pół roku z góry, czyli sto pięćdziesiąt złotych, wychodzi to po dwadzieścia pięć złotych za miesiąc. I co za tą składkę członkowską, co za tą kwotę senior dostaje?
Tutaj mamy dwie placówki, a więc u góry na Pomorskiej jest Klub Seniora Dolinki i Cafe Seniorita, o której oglądaliście materiał poprzednio. I to są dwie placówki, w których są zajęcia. Wszystkie te zajęcia są za darmo, a więc taki, taki członek, który ma taką, taki identyfikator, jest w stanie wejść na każde zajęcia. I co oferujemy w tym roku naszym seniorom? Mówimy najpierw o Pomorskiej, a więc, a więc, a więc o Klubie Seniora Dolinki. W poniedziałki prawdopodobnie będą zajęcia psychologiczne, we wtorki zajęcia ruchowe, a więc ćwiczenia rehabilitacyjne dla seniorów. Środy, w środy to jest dzień taneczny, a więc zaprosimy wszystkich seniorów na zajęcia taneczne. W czwartek gry i zabawy, a więc tutaj będziemy naprawdę łamigłówki rozwiązywać, grać w bingo, różne planszówki. W piątek będzie dniem wirtualnym, a więc założymy gogle i będziemy zwiedzać dżunglę. Po prostu od poniedziałku do piątku tam będą zajęcia i na każde zajęcia nasz członek będzie mógł, w każdych zajęciach będzie mógł uczestniczyć. Co ważne, raz w tygodniu będzie potańcówka. Oczywiście też, jeżeli ktoś będzie miał taką, taki identyfikator, wchodzi za darmo i nie, nie ma problemów żadnych. A więc tak, od poniedziałku do piątku zajęcia na górze, czyli na Pomorskiej, potańcówka raz w tygodniu i teraz idziemy do kawiarni. W kawiarni, kawiarnia jest czynna od poniedziałku do piątku i teraz uwaga, od poniedziałku do piątku od dziewiątej do trzynastej będzie czynna czytelnia, a więc tam będzie każdy mógł przyjść, przeczytać książkę, przeczytać yy, dobrą gazetę. Oczywiście będziemy prenumerować od Lubuskiej po, po, po różne inne yy, gazetki, żeby, były, żeby nasi seniorzy byli ze wszystkim na bieżąco. Yy, We wtorki, w środy i czwartki od trzynastej do dziewiętnastej, a jak będziemy się dobrze bawić, to i nawet do dwudziestej, yy, zapraszać będziemy seniorów na kawę, dobre ciasto, ale przede wszystkim spotkania z różnymi ciekawymi gośćmi, jakieś formy integracji. Po prostu chcemy, żeby Cafe Seniorita była takim naprawdę sercem kulturalnym, seniorskim w naszym mieście. Myślę, że to się uda, ponieważ, ponieważ stworzyliśmy fajne warunki. W Cafe Seniorita jest na prawie sto osób miejsca, a więc naprawdę dużą grupę seniorów możemy przyjąć i zaprosić na ciekawe, na, na ciekawe imprezy. I to tak wygląda. Mam nadzieję, że, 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 że wam się ten, ta oferta podoba. Jeżeli tak, to gorąco zapraszamy. Jest biuro, nasze biuro to biuro czynne od poniedziałku do czwartku, od, od dwunastej do piętnastej. To jest plakacik.
Jeżeli będziecie chcieli w jakiś sposób zainteresować się naszą ofertą, przyjdźcie, dowiedzcie się, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Gorąco Was zachęcamy, ponieważ chcemy, żeby, żebyście mieli naprawdę fajne zajęcie i fajnie aktywizowali się w naszym mieście. No cóż, na dzisiaj to wszystko. Jeszcze raz zapraszam na Facebooka naszego yy, Kompleks Aktywności Seniorskich i Gorzów dla Seniorów. Zapraszam Was na nasze strony, które już od dwudziestego będą czynne i tam będą wszystkie informacje dotyczące naszej działalności. Mam nadzieję, że się będziemy spotykać na zajęciach i fajnie, fajnie bawić. Do zobaczenia, na razie.